No witam, witam w kolejnym filmie w moim kanale. Dzisiaj będziemy robić sobie teleturniej. Dokładnie mamy nawet naszego prowadzącego. Panie prowadzący.
Jestem. Coś mnie nie zjadło.
O.
Znaczy co?
<laughs> Co ty gadasz, chłopie? Dobra, nieważne.
Nic, nic.
Dobra, nieważne. Tak ogólnie to... Gdzie nam schował się tu kot. Co ty tu robisz? Kot nam uciekł. Dobra, nieważne. Tutaj mamy, jak widzicie, tutaj są wszystkie osoby, które napisały komentarz pod jakimkolwiek moim filmem.
Nie.
Jest jeszcze jedno wolne miejsce, więc jeśli ktoś napisze komentarz...
To jest coraz bardziej wybuchowe.
Nie, weź mnie to, no weź, no to się nie da gadać normalnie. Przepraszam za niego. Jest jeszcze jedno miejsce, jeśli pierwsza osoba... Kurde, nie wiem, jak to powiedzieć. Po prostu jeśli jako pierwszy napiszesz komentarz, to pojawisz się tutaj na jednej z tych tabliczek.
Wiecie.
A chłop chyba robi ognisko. Dobra, nieważne. Idziemy na naszą wyspę.
Zaraz będziecie, bo na razie jeszcze robię itemy.
Rozwalić?
Dobra, my sobie chętnie tutaj poczekamy. Robimy cięcie i widzimy się już za chwilę. My już jesteśmy na naszych miejscach siedzących.
Kto pierwszy naciśnie przycisk, ten odpowiada.
Czyli na przykład o tak.
Tak.
Dobra.
Dobra, to zaczynamy?
Tak jest.
Ten przedmiot truje jak bigos od babki. Znaczy co?
<laughs>
Co tam, Cobby?
Oko pająka.
Brawo, jeden punkt.
Kurde, myślałem, że trucizna jakaś taka po prostu fotka.
<laughs> Co ty robisz, ej?
<laughs>
Ej, bo mi YouTube zablokuje ten film.
Bo ci zniszczę jeszcze to sądy i będziesz na połowę życia.
Nie, no chłopie, co ty robisz? Dobra.
Poczekajcie. Każdy punkt to będzie szara wełna, czyli Cobby dostaje do ekwipunku wełnę. Pokaż ją. O.
Nie.
Dobra, gratulacje.
Dobra, kolejny blok. Ej, ale zbierz to. A dobra, możecie kłaść, nie wiem, jak już tam chcecie.
Nie wiem, to Sean decyduje.
Ten przedmiot kojarzy się z youtuberem.
Skąd? Jak ty to wiesz?
Co tam?
Stek.
Co?
Stek.
Nie. Ktoś jeszcze?
Z youtuberem, ta?
No. Takim, no, dosyć popularnym nawet.
Łódka?
Mister Beast.
Łódka, łódka.
A z czym się łódka kojarzy?
No, z łódkaczem Dreama?
A nie, nie o to chodzi.
No to nie wiem.
Ja to umiem zrobić. Chłopaki, ja to umiem zrobić.
Dobra, poddajecie się?
Ja tak.
Patrzcie. Ja robię...
Geniusz!
<laughs> Nieważne. No co ty robisz? No widzicie, co to jest za chłop?
Cięcie, cięcie!
<laughs> Nie no. Dobra, nie ma cięcia. Ej, weź to. Dobra, to się nic nie zadziała, widzowie. Jak coś, to wcale nie my.
Dobra, no to poddajecie się?
Tak, ja się poddaję.
Nie.
A ty, Cobby? No to dawaj.
Nie.
Albo jest, nie, ja się nie poddaję.
Dać kolejną podpowiedź?
No.
To roślina.
Roślina.
Róża.
Róża?
Z czym się róża kojarzy? Z jakim youtuberem?
<laughs> A to nie.
Z różą ta, która nagrywa z Maćkiem VR.
Nie, nie. Nie, dobra, może i nagrywam Minecrafta, ale nie o to chodzi. To jest ktoś z takiej popularnej ekipy, którzy 2 lata temu pobijali rekordy. To już jest bardzo duża podpowiedź.
Chodzi ci o
Dream.
I teraz
ten Tobiasz?
tak, tylko że to nie jest Tobiasz.
Okej, to nie jest Tobiasz.
To jest ktoś z jego ekipy.
To jest ten, Bush.
Brawo.
Jest.
A czekaj, bo Cobby się zgłaszał. To, a co ty chciałeś powiedzieć?
Chciałem powiedzieć. Spadam.
Dobra. No dobra, 1-1.
Okay.
Kolejny blok. To najnowszy blok w Minecrafcie.
No tak.
Znaczy z najnowszej wersji.
Najnowszy.
No.
Chodzi o tą skrzynkę, co ją dodali?
Jaką skrzynkę?
No czekaj, jak to się nazywa, kurde.
To już ten blok.
Chodzi mi o ten.
Nie.
Nie, okej.
Ja mam jeden, ja mam jeden.
No, no.
Ten blok?
A to jest miedź zwykła. Ale to nie jest miedź, to nie jest miedź.
A, to nie.
Tylko że zniszcz, bo to nawet nie jest, bo to akurat była zwykła miedź.
Okej.
To co położyłem.
Coś dodali w tej wersji, tak?
No.
Chodzi o blok.
Ja o tym przedmiocie, o bloku zapomniałem szczerze.
No to jak ty zapominałeś, to jak my mamy pamiętać?
A chwila, nie to, nie to, nie to, bo to nie jest item.
Blok.
Czekaj.
Jezus Maria.
No wiem, że to raczej nie to, ale warto postawić.
Co to jest? Nie, ale wiesz, że ty postawiłeś to samo, co przed chwilą prawie.
<laughs> Nie, nie, to jest zupełnie, to jest inne.
Wiem, ale nie stawiaj takich rzeczy. A po drugie, włączajcie przyciski, jak coś wiecie.
Okej, no ale kurde, no ja nie wiem.
Ej, ale to nie jest oko perły, co ty robisz? Oko endu znaczy.
<laughs> Co ty robisz?
Podpowiedź dać? Dać podpowiedź?
No.
Ten blok Wypluwaj itemy.
Ten blok wypływa itemy?
Bardzo dużą podpowiedź dałem, no.
No to to jest ten jeden z tych nowych skarbców w tych dungeonach.
O to, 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 o to, o to!
No. Ale tak, to jest crafter, brawo, tylko że się nie zgłosiłeś.
Crafter? Co to jest w ogóle crafter?
No, to nie jest craft... To jest crafter, nie wiesz, że tam się wkłada rzeczy i on automatycznie to robi.
Ja pierwszy raz w życiu o czymś takim w ogóle <laughs> słyszę.
Ja przez chwilę słyszałem psyta z Doorsów, którego nigdzie nie ma.
Dobra. Ten blok to najlepszy blok do PvP. No, ty byłeś pierwszy.
Ja?
No.
End krystale.
Nie.
Ale ja się pierwszy zgłosiłem.
Nie, on był pierwszy, ale powiedz teraz Cobby.
Myślę, że to, co teraz trzymam w ręce.
A co ty masz? To miał być blok, nie item.
A.
Teraz ty, Bartix znowu.
To jest ta kotwiczka odrodzenia? No czekaj, ja ci to pokażę.
A ten co wybucha, Anchor.
Tak, tak.
No to nie.
Nie? To najlepsze w PvP.
Znaczy może, nie wiem czy najlepsze, ale
Wiem!
to jest jedna z takich najpopularniejszych metod do PvP.
Wiem!
No.
To albo to.
Nie, nie TNT.
<laughs> Czekaj.
Cały czas bierzecie takie wybuchowe rzeczy, a to jest coś innego.
Najlepsze do PvP, co nie wybucha, tak?
Mhm.
No to... Nie wiem, to jest blok?
Tak. Taki połowa bloku, <laughs> mam być szczery. I on ma też swoją cechę. No.
Półpłytka? Nie, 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 nie półpłytka, co ja gadam?
Co półpłytka do PvP ma?
Nie wiem! <laughs> Nie wiem, naprawdę nie wiem.
Znaczy myślę, że to, bo można zrobić niezłe pułapki.
Nie! Nie skalk, nie skalk.
Ej, a my tego...
To jest najstarszy blok, który używano do PvP tak naprawdę.
Więc krystal.
Nie End Crystal. Znaczy, nie wiem, no to jest jeden ze starszych po prostu bloków. Taki, serio dalej nie wiecie.
<laughs> Nie, ja obsydian dałem.
Ten blok można zrobić z moba, jeśli, tak naprawdę. Jeśli się dropnie z jego rzeczy.
Ja wiem.
Co? No. No.
Chwila, jak to się nazywało? Chwila, muszę szybko zrobić. Pajęczyna, tak?
Tak.
Cobweb, aha! Nie wiem, czemu, ale ja kompletnie zapominam o istnieniu tych itemów. Tak się stresuję tym teleturniejem.
A co ty robisz? Zostaw, niech tak będzie już.
Coś wiedziałem, że ten blok będzie podejrzany.
Dobra, dalej. Ten blok to podróba światła. Bo świeci, ale nie świeci tak naprawdę. No, ty byłeś Cobby pierwszy.
No to. Połóż to. To jest redstone'owa lampa. Nie, to nie to. Bartix, no.
Glowstone?
Ale glowstone no nie o to chodzi. On cały świeci. To jest takie...
Ale...
O, mam.
Dawaj.
Ten blok.
Co to jest za blok? Schowaj to! To jest blok w ogóle adminowy.
Czekaj, co? Jak jeszcze raz powiedz, o co chodziło?
Ten blok nawet nie jest blokiem, tylko to jest taka połowa bloku i on nie świeci aż tak. Tak jak glowstone.
Kurde, nie wiem, znaczy... Chyba wiem, ale nie wiem, kurde, jak to napisać po angielsku.
No. Nie redstone. Co ty robisz, Cobby?
<laughs> Kurde, bo chodzi mi ognisko?
Nie.
Nie no, kurde, co jeszcze?
Ale możesz po polsku mówić.
No to ognisko, no to nie, no co? Co Cobby?
Co ty?
Co to jest?
Jeszcze tutaj owce położysz, no. Nie rób tak.
Please? Widzicie, co ja z nimi mam? Dobra, nie wiem, kurde.
Myślałem, że przyjaciela.
Czekaj, bo ja mam pewną taktykę. Bo może to
Co on robi? On skacze za jakimś armor standem.
Nie no, co on robi?
Dobra.
Ej, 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 to...
Stań tutaj. No.
To?
No, niby dobry pomysł, ale to dalej nie jest to. Bo masz rację, on świeci, a czasami nie świeci, ale to dalej. Dobra, źle powiedziałem, bo on zawsze świeci, ale słabo.
Też trochę świeci.
Czemu ty conduit dajesz? Czy conduit świeci?
Tak.
Ej, chyba wiem.
No.
Ej, dobra, to się świeci!
Obydwie rzeczy na nie.
O kurde, no! Ej, no to co jeszcze świeci?
Ale ten Endrut akurat był dobrym pomysłem, ale no nie. Ten blok jest bardzo ładny w dekoracjach.
O to?
Ale to nie świeci.
No ale jaki jest dzień, to świeci.
Wiem, ale nie, to nie jest dekoracja.
Kurde, no.
Poddajecie się?
No.
Nie.
Naprawdę?
Co tutaj się dzieje? Czekajcie.
Jeszcze ani razu się nie poddaliście, co jest?
No bo to też...
Jesteśmy sigmami.
No. Czekaj. Nie, jeśli to będzie to, to ja nie wiem.
No. Bardzo blisko jesteś, bardzo, naprawdę.
Kurde.
Teraz dałeś Kobiemu taką szansę.
No nie!
Chwilę, muszę na chwilę oświetlenie wyłączyć.
Kurde. Co to może być?
To jest prawie ten blok.
Co to może...
Jesteś naprawdę bardzo blisko, tylko kolor jeszcze się nie zgadza.
To.
Czekaj, wiem.
Już. Dobrze, Cobby był pierwszy.
No nie, kurde! Chciałem też to dać!
Czemu ty L budujesz?
No kurde, no!
4-1 jest. Dobra. Najstarszy blok w historii Minecraft. No.
Bedrock?
Bedrocka nie było na początku.
Był, od najstarszej wersji był Bedrock.
No dobra, ale to nie jest ten blok akurat. Czemu ty mi dałeś gras? Wiem, że on jest od początku, ale... No, co?
<laughs> Obsydian?
Nie. Ale obsydianu nie było. Może i było od początku, ale nie wiem.
Tak, mam prostej.
Chyba był, no. To jesteście bardzo blisko.
Cobblestone?
To jest coś takiego... No.
Cobblestone?
Brawo.
Jest!
No właśnie to chciałem powiedzieć, ale zapomniałem tego imienia.
<laughs> Ja.
Nareszcie!
Dobra. Najbardziej dojrzały kolor. I blok oczywiście. No.
Zielony.
Czemu zielony? Teraz ty.
Czerwony?
Ale to miał być żart. Wy to na serio myśleliście na serio.
Dobra, no gadaj no ogólnie, no.
No dobra, tak szczerze, ten blok jest jednym z najtrudniejszych bloków do zdobycia w grze. No, co chcesz, Cobby?
Bariera.
Go się w ogóle nie da zdobyć.
Ja się nie da
Da się zdobyć!
Jak niby?
Można przez snapshoty. Przez snapshoty można, bo w pierwszym snapshocie, gdzie były te bastiony z lawami.
Dobra, ale nie o to chodzi. Dobra, a możesz już... <laughs> Nie o to chodzi.
No to nie wiem.
Ten blok tak naprawdę łatwo się zdobyć, ale tej odmiany praktycznie jest bardzo mało szans na to. No.
Ta trawa z tego zimnego biomu.
<laughs> Gdzie on leci?
No ja zaraz naprawdę...
Nie wiem.
Czemu trawa?
No ale ta trawa zimowa.
Wiem, ale... Nie, pierwsza podpowiedź to był kolor. A ty powiedziałeś trawa.
Ale powtórz jeszcze raz pytania.
To była podpowiedź, to jest... Ten blok się łatwo zdobywa, ale tą odmianę bardzo ciężko jest zdobyć.
Blok. Znaczy raczej różowa...
No, dobrze, dobrze.
Różowa wełna?
Brawo.
Jest.
Jesteś coraz bliżej wyrównania. Dobra. To będzie łatwe. Ten blok jest niezniszczalny.
Łe, wiem.
No.
Ja pierwszy byłem.
Bartix był pierwszy.
Ale ja pierwszy.
Bedrock.
Nie.
Jak, ale niezniszczalny?
Tak.
No to bedrock.
Jeszcze jest jeden niezniszczalny blok.
A wiem.
Teraz ty, Cobby. No.
Kurde, będzie... No
Ja ciągle klikam w ten przycisk, ale mam laga.
No dobra, Cobby. Cobby, teraz ty.
A. Snowy Grass Block.
Nawet dobrze, że wyszedł, bo nie wiem, czemu on to powiedział.
Ten.
No.
Znaczy jego się nie da zdobyć, ale command block?
Nie. To jest blok, który jest tak naprawdę. Ten blok istnieje i jest w grze, ale nie da się go wykopać.
<laughs> Okej. Okej. Nie da się go wykopać.
Ale on występuje w normalnym świecie.
Nie, i nie da się go wykopać, mówisz.
Jest on w takiej wersji fajnej, od której ty się boisz wchodzić do kopalni.
Jakiej niby wersji?
Czyli, no nie wiesz, taki jeden mob został wtedy dodany.
Ach, chyba wiem, o jakiego moba ci chodzi.
No. A teraz blok zgadnij. W jego mieście jest taki jeden blok, którego się nie da zdobyć.
Skalk.
Się da zdobyć Silk Touchem.
Skalk się da?
Tego się nie da zdobyć.
To jest w Ancient City, serio. Ten blok.
Ancient City.
Są tylko dwa niezniszczalne bloki. Bedrock i ten blok.
Ten, co jest na portalu w Ancient City.
No, no, tak, ten z portalu.
No kurde, chciałem to powiedzieć, ej, ale ja się pierwszy zgłosiłem.
Brawo. Nie, on był pierwszy, ale on... Ja wtedy nie patrzyłem, więc jakby on pierwszy, bo się odezwał, no sorry.
No co to ma być?
Dobra, teraz kolejne. Zardzewiałe drzwi. No.
Żelazne?
Nie. Ty? Cobby?
Ja mam. Chwila, muszę je znaleźć.
No. Brawo.
Jakie niby drzwi?
To są
Miedziane.
te.
Niebiesko-miedziane.
No,
Tak.
Aha.
niebiesko-miedziane, tak.
Aha, okej.
I ostatni blok, najgrubszy mob w Minecrafcie.
Zombie.
No.
Zombie.
Zombie?
<laughs> Najgrubszy mob?
Pająk.
Cobby był, co?
Pająk, pająk.
A czemu pająk jest najgrubszy? Teraz ty.
No patrz, ja ci wytłumaczę.
Warden? Warden?
No, Warden? Blisko nie. Nie musisz mi nic tłumaczyć, bo to nie jest pająk i naprawdę nie musisz tego wysyłać.
Patrz, patrz, jaki gruby.
Przestań!
<laughs> Ej, ja się cały czas zgłaszam.
No dawaj, co to teraz?
Ender Dragon?
Nie.
No to nie wiem.
Chociaż to jest jeden z grubszych, ale to jest od nowszej wersji mob bardziej.
No.
Ten, co daje Wind Charge'a?
Ja nic nie przyzywałem.
Nie, ale czy ty właśnie przezwałeś Breeza?
Przepraszam.
Dobra, to nie jest Breeze. Dalej.
To jest no jeden z nowszych, tak?
No. Znaczy może... No nie, no z nowszych.
No to...
Tak.
Czekaj. Wspomożemy się trochę.
Wielbłąd?
No, wielbłąd też blisko, ale nie.
Wiem, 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 wiem.
No.
Wiem, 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 wiem. Swiffer!
No, brawo.
Jest, dobra. No i co?
I Sweeper.
No Swiffer to jest ten, wiesz, to ten...
Nifer.
Nifer, no Swiffer, Nifert, podobne nazwy. Dobra, Cobby wygrał.
Sweeper.
Ile on ma? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, a ty cztery. Też dobry wynik.
No dobra. No to gratulacje. No dziękuję wam za dzisiejszy odcinek.
Dobra.
Może zagramy jeszcze drugą rundę po cięciu, no bo to było trochę zbyt krótkie jednak.
Nie, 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 już nie gramy drugiej.
Dawaj. Dobra, to na sam koniec.
Nie, nie gramy już.
Dobra, to patrzcie ten piękny efekt na sam koniec.
Nie! <laughs> Co ty robisz? Dobra, nieważne. Widzimy się.
ASMR.
<laughs> Widzimy się już w następnym odcinku. Pa.